Sprawdź, czy znasz pięć randomowych zwrotów, które z pewnością usłyszysz, będąc we Francji. Pierwsze. Jaka szkoda? Jaka szkoda? Jak to będzie? Jaka szkoda? Hmm. Raz, dwa, trzy. Quel dommage, a? Quel dommage. Jaka szkoda. Quel dommage. Coś nie pykło. Drugie. Źle się zrozumieliśmy. Nie dogadaliśmy się, słuchaj. Jak to powiecie? No jak? On s'est mal compris. On s'est mal compris. Coś nie pykło też. Nie dogadaliśmy się. On s'est mal compris. Trzecie. Zdzwonimy się jutro? Zdzwonimy się jutro? Jak to powiecie? On s'appelle demain. On s'appelle demain. Daj znać. Czwarte. Trochę wyrzutów. Mówiłam ci. Mówiłam ci. Trzeba było słuchać. Mówiłam ci. No jak? Je te l'avais dit. Je te l'avais dit. Mówiłam ci to. Ale oczywiście byłeś mądrzejszy. Je te l'avais dit. No i ostatnie, piąte. Za kogo on się uważa? Za kogo on się w ogóle ma? Za kogo on się uważa? Jak to powiecie? Il se prend pour qui? Il se prend pour qui? Za kogo on się bierze dosłownie? Za kogo on się ma? Et c'est tout. Aha, i dajcie znać w komentarzu oczywiście, czy będziemy nagrywać tego więcej.